Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak firmy Wolfgang. Jest to Włóczykij dwa dwadzieścia cztery litry, wykonany z kordury. Jest to plecak wycieczkowy w kolorze grafitowym. Jak widać, ten kolor prezentuje się mniej więcej tak. Jest trochę jaśniejszy od koloru czarnego. Tu mamy zresztą nawet przejście, to jest kolor czarny. Tu mamy kolor grafitowy. Tak ten plecak prezentuje się z boku. Jakieś wszystkie szczegółowe dane, opisy znajdą Państwo na naszej stronie kupujesz kropka p l, w linku pod filmem oraz w katalogu producenta oczywiście. Tutaj mamy, e, plecki, system nośny. Jak widać, jest on wykonany z logiem Wolfganga. Dodatkowo mamy tutaj pas biodrowy, właściwie taką tasiemkę biodrową, tasiemkę tutaj do ramion, do ściągacza. Ciekawą rzeczą jest tutaj w tym miejscu gwizdek. Tu dmuchamy, jest gwizdek. Hmm. Powiem tak, z przodu on się prezentuje tak. Ma kieszonkę taką boczną, płaską, można tu jakieś rzeczy, które pod ręką powinny być, schować. Tu mamy drugą kieszonkę jeszcze bardziej płaską, nawet nie wchodzi cała dłoń. No i jest oczywiście kieszeń główna tego plecaka. Tutaj jest oczywiście śpiworek, który wyjmiemy, bo jest tylko wypełniaczem. W środku ten plecak prezentuje się tak. Mamy tu z tyłu jakąś taką komorę, można tu sobie wsadzić na przykład laptop, czy, czy jakiś tablet, czy nawet jakieś ważne dokumenty, żeby nam nie latały po całym plecaku. Jest to na gumce, więc nam to ładnie ściąga. Tutaj na dole mamy przynajmniej z dziesięć albo piętnaście centymetrów podłoża, więc daje nam to dodatkową pojemność. Z takich ciekawszych rzeczy w tym plecaczku jeszcze jest kieszeń tutaj siatkowa, która jest z tej strony klapy. I ogólnie jest to jeden z najpopularniejszych plecaczków, jeżeli chodzi teraz na rynku, tych takich wycieczkowych, szkolnych, czy, czy takich nawet do codziennego użytku. Jednak jest wykonany z kordury, więc jest dosyć wytrzymały. No i jednak no, cieszy się, cieszy się powodzeniem, zwłaszcza że cena tego plecaczka jest dosyć, dosyć atrakcyjna. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów. Na innym wideopokazie można zobaczyć ten plecak jeszcze w kolorze czerwonym y, oraz czarnym y, lub też inne produkty firmy Wolfgang. Serdecznie zapraszam do oglądania, jak i do zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.